Dziś od rana słońce świeci, bo to ważny dzień dla dzieci. Plecaki nowe, kredki w dłoni, pierwsza klasa dziś nas goni. Hej, to my pierwszaki z B, każdy z nas dziś śpiewać chce. W Olszewie Borkach szkoła gra, bo pierwsza B swój debiut ma. Z panią Emilią nasz to hit, pierwszy szkolny piękny rytm. Już umiemy pisać, liczyć, czytać też się chcemy nauczyć. Każdy dzień to przygód sto, tu nam zawsze dobrze będzie szło. Hej, to my pierwszaki z B, każdy z nas dziś śpiewać chce. W Olszewie Borkach szkoła gra, bo pierwsza B swój debiut ma. Z panią Emilią nasz to hit, pierwszy szkolny piękny rytm. Dzwonek dzwoni, klasa czeka, przygód czas nas już nie zwleka. Ślubujemy dzisiaj szczerze, że w naukę mocno wierzę. Hej, to my pierwszaki z B, każdy z nas dziś śpiewać chce. Z panią Emilią ruszamy w świat, bo pierwsza B to szkolny kwiat. W Olszewie Borkach zawsze tak, pierwszoklasistą być to początek drogi, piękny znak.